Mało ci jeszcze wrażeń.
Ja tylko wzorki robię.
Czasem.
Widzisz?
Nie. Powiedziałem nie.
Nie wiem, po co mnie to. Stwierdziłem, że będzie fajne. Usunę to, zanim pan przyjedzie. I plamy znikają. Wizy! Wiesz, że nie będzie.
<laughs> Wiesz, że nie będzie.
Hej, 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 z tej strony Michael.
Orlando.
Kolejny odcinek testów. Tak.
Orlando.
Jak on to się zawiesił, ma jakiś bug, tutaj pomogę.
Wracamy po przerwie. Oczywiście muszę się odwdzięczyć. Na grobie youtubera.
Znaczy my to. Ja mam Anisa Remusa.
Jezus, znowu muszę wysiadać. Mało razy dzisiaj. Ubermacht Zion Classic.
Tak.
Czyli Golf 3.
What?
No what krów? What koniów?
Dobrze. Strzelaj pan. Jak już pan stoisz.
No.
Co ty robisz?
Co ty?
Co ty robisz?
Wcisnąłem F, to zaczął iść.
Siadaj pana, nie.
Zamknij pysk.
Dobrze. Poszli.
Znaleźli.
To ten. To później oddasz, to nie tą kasę, którą pożyczyłeś.
Za zniszczenie szybki i za cały remont ogólnie blacharki niestety wyszedłeś na zero.
To przecież czego nie było, co ty? Co ty? Przecież nikt tego nie widział.
Niestety przegrałeś.
Przecież nikt tego nie widział.
Przegrałeś. Z słupem.
Ale przecież nikt tego nie widział, co ty gadasz? Co ty? Co pan chce?
Mam paragon!
Pan sobie może ten pan wsadzić w życiu. Następny test.
Ja zmieniłem.
Tak, Orlando ma Remusa.
No.
Ja mam Sentinela Classic. A no tak, ja muszę odpalić, bo następny on strzelał. Mam nadzieję, że tego nie słychać tej muzyki. Chyba.
Zawsze można puścić ten, tak to robi ekipa.
Nie!
Zapukają, zapukają, zapukają do nas i nam ten, jak on miał.
Szlaban!
Wręczy nam pismo sądowe, bezprawne używanie.
A to. Sami kradną.
Łe.
To wiesz co teraz jak Wersow ten zacenzurowała swoje logo, to teraz sprzedawcy podrób powinni tak koszulkę farbą oblać.
Tak, tak.
Białą. Już nie ma.
Następny test. Ja mam Jester Classic. A pan co ma?
A. Karin Calico GTF. Calico, czyli Celica po polsku.
Czyli Supra versus Celica. Czyli też.
Ja się niczym nie inspirowałem, jeżeli chodzi o tuning.
Czyli w tym przypadku Celica jest znaczy siostrą, bratem? Nie wiem.
Celica nie ma nic wspólnego za bardzo z Suprą. To są Toyoty, ale Celikę kupisz taką nawet dzisiaj i to były 1,8, 2 litry, to nie był żaden super samochód.
Jest bardzo podobna. Ale MK4 jest bardzo podobna do...
Ale chodzi o to, że to wiesz, to tak jakbyś, no, wiesz, Mercedesa klasy A porównywał z Mercedesem AMG S klasą.
Tak. Oczywiście ja malowanie szybkich wściekłych, tuning jest na kanale, więc zapraszam.
Ja niczym się nie inspirowałem.
Tak. Teraz może pan wysiąść?
Nie pamiętam. Dobra, wiem, że ty będziesz strzelał następny. To sobie kurwa. No co, Michael, kiedy zaczynamy z Red Deada kręcić?
Co to jest Red Dead? Panie, gdzie pan pędzi?
Do Lidla.
A dzisiaj jest...
Sobota.
No tak.
Love, love, no lampą prosto obok mnie.
No coś ci nie pasuje?
Że wiesz, że tą lampą trafiłeś w słupek jeszcze. Nawet nie ma bramki!
Nie.
Zatrzymało się na linii.
Dobra. Następny test.
Sprawdzamy, czy Alvaro Soler wyśle roszczenie o prawa autorskie.
I nawet nie próbuj. Dobra.
To się nieduży będzie, że twój film jest zablokowany w 57 krajach.
Zapomniałem przy... Ty nikt nie ogląda.
No bo nikt go nie może zobaczyć, bo na Polsce też jest El Banco.
Dobra, walić to. Dlaczego wzięliśmy dwa takie same samochody? No, bo jest glitch.
Też nie wiem.
Na razie mam swoje Celico nieobniżone. I teraz ona to chodź tu, bo poświecisz, żeby to było dobrze widoczne.
Dobra, czym mam świecić?
Latarką. I tu w menu interakcji mamy zawieszenie i możemy je obniżyć.
Wow.
Jest właśnie obniżone, tak jak widzicie.
A weź, da się podgłośnić samochód?
Mam opon, tak, da się.
Podgłośnić pilotem.
Nie, ale ma opony drifterskie, bo to będziemy pokazać waga.
Czy ty widzisz, jak mi latarką tłumik zasłania połowę światła? Jak księżyc.
Wow, w sumie to nawet widać, no.
No kurde.
Dobra, siadaj pan.
O, w muszkiecie nie mam latarki.
Siadaj. Gdzie byś to pozamontował? Siadł pan?
Nie.
To dobrze. Dobra. Dobra, pierwszy ruszył.
O ja! O kurde.
Ale poszło!
Jakbyś turbo włączył.
Co nie?
Kurde. Ile masz na liczniku?
Dzięki. Nie wiem.
Ja mam z 120.
Ale pewnie wciąż. No i to właśnie jest bug. What? <laughs>
To już nie jest bug. To jest twój, kurwa, twoja głupota to jest.
Kuźwa. Orlando, otwórz!
No i co mam ci zrobić?
Otwórz!
Co mam ci otworzyć?
Widzicie, to auto tak się rozpędziło, że przeleciałem murek.
O. Ja widzę, że ogrodzenie.
Tak, ogrodzenie.
Nic ci nie zrobię, drałuj naokoło.
Tu jest bramka, muszę by się wysadzić.
Jak? Mi się nie da chyba wysadzić.
Daś.
Tego się...
Okay.
Co to za tak?
<laughs> Zmieściłem się.
No, ja...
Nieważne. I w tym odcinku to było na tyle. Znaczy w tym odcinku nie pobiliśmy żadnego rekordu. A szkoda.
Niestety.
Bo niestety trafiły nam się słabe auta, więc powiem to tylko raz. Idziemy do Orlando.
Tak. Zobacz, my stoimy pod latarem jak te kurwy.
Bo my tak pracujemy nielegalnie trochę. Więc dziękuję za uwagę.
Dobrze, więc kończymy odcinek, zamykamy interes.
Do następnego odcinka.
Ej no!
Czemu zastrzelić w auto?
Dlaczego? Ale...
Nagraj to. U siebie. To dodam.
A, nie to.
I teraz do góry. Do góry. Jeszcze daj. Latarnię. Zobaczycie sobie trochę na odcinku, bo to jest akurat dość ciekawe. Do następnego odcinka, hejo!
Ja się odsunę, a ty powiesz, że żartowałeś. Powiedziałem coś nie tak?
Wiesz, na tych wszystkich oponach się ciężko ten ustawia, ale... No kurde! Co pan robi?
<laughs>
Co to odwalasz?
Straszyło.